Cześć, z tej strony Monika. Zbliża się sezon na imprezy, zbliża się Sylwester. Postanowiłam więc zamówić coś może nietypowego jak na mój kanał, bo bieliznę, a konkretnie bieliznę wyszczuplającą, żeby się też trochę skupić na tym, co pod tymi ubraniami można nosić, żeby one troszkę lepiej wyglądały. To zostańcie ze mną do końca, bo przymierzymy różną <laughs> odzież wyszczuplającą. Jeszcze jej nie mierzyłam, także będzie to test na żywo i mam nadzieję, że ta bielizna się sprawdzi. Ciekawa jestem też, czy się będzie dało w niej oddychać i w ogóle funkcjonować, bo jednak Sylwester nie trwa piętnaście minut, tylko troszkę dłużej, a przynajmniej powinien. Jak się przygotowałam do dzisiejszego odcinka? Słuchajcie, wzięłam <laughs> najbardziej obcisłą sukienkę z tych, które mam w szafie. No, taką, no nie wiem, ona tak trochę się już rozciągnęła, ale może nie będzie najgorzej. Założyłam też y, zwykłe majtki, nie takie cięte laserowo, właśnie po to, żeby gdzieś tutaj były te takie zgrubienia od bielizny, bo chciałam zobaczyć, czy one się ukryją. Także będziemy za chwileczkę sobie przymierzać, oceniać to, co zamówiłam. Wyglądam w tej chwili tak. Zaraz Wam tutaj zresztą pewnie pokażę, jak wygląda <laughs> stan wyjściowy. Na pierwszy ogień wyciągnęłam Spanxy za dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, rozmiar trzydzieści osiem na czterdzieści, bo założyłam, że prawdopodobnie ten rozmiar będzie mi potrzebny, ale zaraz zobaczymy, jak tam z szansą wepchania się w to, ponieważ no, wyglądają na takie bardzo małe. <laughs> Więc zobaczymy. Jeżeli jesteście ciekawe, gdzie można taką bieliznę korygującą dostać, to mamy bardzo duży wybór na Zalando, dosyć spory na Allegro, ale wydaje mi się, że Zalando tutaj ma bogatszą ofertę. Możecie też zajrzeć do Gatty, bo widziałam, że też mieli kilka modeli bielizny modelującej, ale ja akurat skorzystałam z oferty Zalando, chciałam mieć pewność, że będę mogła te majtasy wszystkie poodsyłać, także mierzę je oczywiście na bieliznę i też tak Wam polecam mierzyć. I zaraz zobaczymy. Natomiast pierwsze wrażenie jest takie, że te Spanxy są bardzo, bardzo przyjemne w dotyku. pięćdziesiąt pięć procent nylonu, czterdzieści pięć procent elastanu. Słuchajcie, nie wiem, czy to ma w ogóle znaczenie. Nie spodziewajmy się tutaj, nie wiem, bawełny, wełny, czy nie wiadomo czego. To ma być obcisłe, to ma nam modelować. Opowiem Wam, że hu, hu. Jeżeli chodzi o rozciągliwość, to, no to nie bardzo to widzę. Będę, słuchajcie, szczuplejsza o pięć rozmiarów. No to co? Testujemy.
Dobra, bielizna korygująca jest już na mnie. Słuchajcie, ja widzę <laughs> różnicę już teraz tutaj w podglądzie, bo jakoś tak mi się talia wyszczupliła, co jest zdecydowanie u mnie na plus. Nie było większych problemów z założeniem ich, także w większości marek mam rozmiar trzydzieści osiem i tutaj ten trzydzieści osiem na czterdzieści uważam, że w Spanxach jest dobrym rozmiarem. Już Wam pokazuję, jak to wypada z tym wygładzeniem. Czy to jest jakaś wielka różnica w innych miejscach? Brzuch trochę na pewno, tak jak sobie teraz patrzę. Tutaj wydaje mi się, że ta część, jeżeli chodzi o talię biodra, została ładnie wysmuklona, ale jednocześnie te spanxy się tutaj nie wrzynają, bo czasami jak założę rajstopy, to po prostu tu mi się wrzynają i mam, wiecie, takie... Jestem po prostu chlaśnięta w talii, co niekoniecznie mi się podoba. Także przyznaję, że kurczę, nawet nie jest źle. Z tyłu czuję delikatnie te zarysy bielizny, ale one nie są widoczne, także po prostu super. Tutaj też widzę, że okiełznały mi trochę uda, bo ja tutaj mam, wiecie, taką figurę, że się tutaj buły robią, a generalnie tutaj nie ma aż takich buł i są całkiem wygodne. Nie czuję jakiegoś, wiecie, takiego skrępowania, żebym nie była w stanie w nich funkcjonować. Myślę, że spokojnie całą imprezę bym w nich obeszła. Jeżeli chodzi o materiał, z którego są wykonane, to jest on w zasadzie, wydaje mi się, zupełnie matowy. Będzie to mat albo półmat, nie jest śliski. Także myślę, że tutaj sukienki, ubrania nie będą się podciągać. Natomiast mam trochę <laughs> wątpliwości, ponieważ tak, te spanxy powinny sięgać mniej więcej dotąd. Ja mam metr sześćdziesiąt wzrostu, a u mnie sięgają dotąd, czyli nieco poniżej i w tym miejscu delikatnie się roluje ten nadmiar materiału i szczerze mówiąc zastanawiam się, czy w trakcie użytkowania one nie będą mi trochę zjeżdżać, bo jakby wylądowały tutaj, to będę wyglądać tragicznie. Także nie wiem, jak tam z komfortem, czy one by mogły zjeżdżać, ale sam w sobie efekt mi się podoba. Jeżeli macie spanxy, jeżeli w ogóle macie jakąś bieliznę korygującą, piszcie, czy ją w ogóle nosicie. Piszcie też, czy Wam się sprawdza, jak to właśnie z tą wygodą, tym bardziej jeżeli macie spanxy, bo spanxy nie są zbyt tanie. Natomiast dla mnie, jeżeli już miałabym kupić, to jest to bielizna, którą pewnie kupię i będę miała przez kilkanaście nawet lat, o ile się mój rozmiar nie zmieni, bo jest to bielizna dla mnie typowo na wyjście, czyli do użycia może dwa razy do roku i to byłoby na tyle. Dla mnie nie jest to bielizna na co dzień, jest to zdecydowanie nieoddychający materiał, no wiecie, to nie jest bawełenka. Ale wracając do spanxów, jak dla mnie efekt całkiem ok.
Teraz coś tańszego. Gatki <laughs> marki ZIZZI za sto dziewiętnaście złotych. Tutaj mamy tył. Widzę, że tutaj szyć nie ma. Tutaj nie ma szycia po bokach. Przeszycie mamy od środka, tylko tutaj, także nie powinien żaden szew nigdzie wystawać. Całkiem wyglądają całkiem obiecująco. Jak widzicie, bardzo wysokie, także one powinny dotąd sięgać. Zaraz to zobaczymy. Zobaczymy też, jak się będą trzymać. Mam na sobie te spanksy, które mierzyłam przed chwilą i właśnie mi się tutaj zrolowały i mam w tym <laughs> miejscu zgrubienie. Nie jest to zbyt komfortowe. Także tak, tak to wygląda. Mam rozmiar S na M. No i co? I testujemy gatki. Efekt jest taki. Uważam, że generalnie te spanksy lepiej wy- wyglądały na mnie. Ten rozmiar S na M, powiem Wam, że jest całkiem duży. Także myślę, że tutaj nawet musiałabym mieć mniejszy, bo czuję, że tak bardzo ta bielizna nie spina, jak powinna. Ona, ta bielizna powinna się trzymać na tej wysokości i się trzyma. Ma tutaj takie, wiecie, żelowe wykończenie, żeby się trzymała. Natomiast ewidentnie jest na mnie za długa. Także tutaj myślę, że dziewczyna o większym wzroście, <laughs> czyli więcej niż metr sześćdziesiąt, będzie bardziej zadowolona niż te dziewczyny niższe, bo po prostu tego materiału jest tutaj całkiem sporo i po prostu czuję jego nadmiar i czuję też, że mi to powoli, <laughs> powoli schodzi w dół, zupełnie nie tam, gdzie bym tego oczekiwała. Jeżeli chodzi o samo ściśnięcie, to uważam, że spanksy lepiej ściskały i generalnie moja sylwetka po prostu lepiej w tych spanksach wyglądała. Dodatkowo długość tych gaciąt jest aż potąd, więc to do takich właśnie sukienek jak ta, które gdzieś sięgają za kolano, żeby mieć pewność, że nigdzie nie będzie ich widać. Jeżeli chodzi o komfort użytkowania, to są bardzo wygodne, także nie mogę powiedzieć, żeby mnie tutaj gdzieś próbowały zadusić. Natomiast no, jest to zawsze jakiś dodatkowy element odzieży przy, słuchajcie, tańczeniu, poruszaniu się, no to może nam być jednak dużo goręcej. Czekajcie, bo tak wyczuję, wyczuwam drugi materiał, że on się tu będzie, tak, marszczy się tu trochę, do, jakby takie zmarszczki wychodzą, jak się człowiek tak trochę poruszy. Tego materiału jest tu po prostu ewidentnie za dużo w brzuchu. Ostatnie spodenki, również spanksy. Ja przepraszam Was, bo się pomyliłam. Te poprzednie kosztowały sto siedemdziesiąt dziewięć złotych i nie były z tą podnoszoną talią. Te natomiast są, czyli powinny być alternatywą dla tych, które mam na sobie. Są sto złotych droższe od tych marki ZIZZI, z tym, że część z tych mm, ubranek kupiłam na wyprzedaży, więc oryginalna cena może być po prostu wyższa, jak zajrzycie na stronę. Tutaj mamy dosyć mocne i grube przeszycie u dołu, bo po bokach są bezszwowe, także nawet dwa takie grube szwy.
No, prawdopodobnie przy jakiejś super obcisłej sukience to mogą te szwy być widoczne, bo są okropnie grube. No słuchajcie, takich się nie spodziewam. To jest jakaś wentylacja. Mamy tutaj trochę silikonu, żeby się one trzymały tam, gdzie powinny. Rozmiar M na M, czyli powinny być dobre. Tamte były dobre, więc zobaczymy, jak te. Mam na sobie kolejne Spanxy, tym razem te takie wysokie. Co mają Spanxy charakterystycznego zauważyłam w tych obydwu modelach, to część odtąd do uda jest wykonana z podwójnego materiału, także myślę, że po to, żeby jeszcze mocniej ściskać. Tutaj to ściśnięcie jest naprawdę <laughs> fajne w porównaniu do tych marki ZIZZI, także tam ewidentnie był rozmiar po prostu za duży. Tutaj myślę, że rozmiar jest odpowiedni. Mogę oddychać. Uważam, że ładnie wygładzają, także tutaj Spanxy się u mnie świetnie sprawdzają. Jeżeli chodzi o górę, no to sięgają mi dotąd, w zasadzie aż pod biustonosz i obawiam się, że będą po prostu zjeżdżać. Przy czym no, te już na długość w tym miejscu są dobre, więc może akurat nie będą się ześlizgiwać. Także jak widzicie, efekt jest taki, trochę spłaszczony brzuch, tutaj wygładzenie, ale nie jakieś bardzo mocne, natomiast czuję się ściśnięta. Szczególnie tutaj <laughs> właśnie na nogach się czuję ściśnięta, co niekoniecznie jest dla mnie aż tak istotne. Bardziej mi zależy na tej części tutaj talii, a tam nogi to wiecie, można szerszą sukienkę założyć. Także tak to wygląda na mnie. Jeszcze jedne. Okazało się, że mam ich trochę więcej. Tym razem z krótszą nogawką. Magic Body Fashion sto sześćdziesiąt jeden złotych. Mamy tutaj rozmiar hmm, M, powinien być M, także pewnie tak, bo jest napisane siedemnaście B M, a to jest numer artykułu, ale rozmiar M, bo taki też o, jest na metce. Mam rozmiar M, także tutaj akurat ta bielizna już bardziej przypomina te takie majtki bezszwowe. Nigdzie tutaj nie mamy takich wypustek, wiecie, żeby nie spłaszczały pupy na przykład. Dlatego jestem ciekawa, czy efekt nie będzie odwrotny od zamierzonego. Jest tutaj element mocujący, także to są kolejne majtasy na talię. Natomiast w porównaniu do tych Spanxów te gadki są już krótsze, więc do krótszych sukienek. I w porównaniu do Spanxów tu z boku mamy szew i z drugiego boku również jest szew, także nie jest to wykonane bezszwowo. Przez środek też jest szew, także po prostu są zszyte z dwóch kawałków materiału. Także szwy mamy po bokach i się tutaj zastanawiam, czy tych szwów nie będzie gdzieś widać. No ale co? Mierzymy, to zobaczymy.
No słuchajcie, nie mierzymy, bo się nie zmieściłam. Wchodziły w nogach, ale ta część kompletnie mi nie chciała przejść, utknęła mniej więcej w tym miejscu. Także tutaj zdecydowanie rozmiar M jest y, rozmiarem za małym. Trzeba byłoby co najmniej przetestować L-kę, także te z Was, które gdzieś widziały tą bieliznę i zastanawiały się, to generalnie polecam Wam wziąć rozmiar większy niż nosicie zazwyczaj. Przynajmniej u mnie to one tu nie przeszły nawet, więc ciężko mi będzie ocenić, jak jakby było, jakby się udało je wcisnąć, ale ten materiał jest dużo mniej elastyczny niż w przypadku Spanxów i pewnie dlatego nie byłam ich w stanie założyć. No obawiam się, że właśnie nie mając tutaj wypustów na pośladki, no to one spłaszczą znacznie sylwetkę, a myślę, że nie chcemy tego za bardzo. Teraz coś, co może Wam również posłużyć za halkę, bo jest to sukienka tym razem. Także myślę, że dwie funkcje fajne. Maidenform. Mam rozmiar M. Obym się wcisnęła tym razem. Także zobaczymy, jak się będzie sprawdzać sukienka. Myślę, że na pewno będzie miała tę zaletę, że nie będzie się tutaj po prostu nigdzie przesuwać i nie wyląduje talia w niewłaściwym miejscu. Także zaraz zobaczymy. Ja wybierałam też taką bieliznę, która jakby nie wchodzi na stanik, dlatego żeby nie spłaszczać biustu, to jest raz. A dwa, żeby się gdzieś, nie daj Boże, nie odciskała dodatkowo tutaj właśnie w okolicach biustu, albo żeby jej nie było widać przy dekolcie. Także taka haleczka, już zobaczymy, jak leży. Jak zakładałam tą halkę, to aż mi dech zaparło i to <laughs> dosłownie. Myślałam, że jej nie wcisnę. Jest bardzo, bardzo obcisła. Także no, dla tych, które z Was szukają naprawdę mocnego ściśnięcia, to takie będzie. Natomiast mi się tutaj uda strasznie ocierają, jak w niej jestem i nie wiem, jak to będzie w praktyce. Natomiast nie będę tego sprawdzać, bo na pewno ze mną nie zostanie. Strasznie mocno mnie ściska, co jest niewygodne. Być może i wyglądam lepiej, ocencie to same. Ale mi się wydaje, że ta część też została dosyć mocno skorygowana. W Spanxach znacznie mniej i jakoś ta sylwetka w Spanxach osobiście mi się bardziej podobała. Piszcie, czy w ogóle widzicie różnicę, czy to tylko ja ją widzę. W tym momencie mam ramionczka tutaj pod biustonoszem, co uważam za wielki, wielki plus, dlatego że właśnie nigdzie tutaj mi to nie będzie odjeżdżać i myślę, że będzie się ta halka trzymać, przynajmniej w górnej części. Natomiast przy dolnej trochę bym się obawiała, szczególnie wtedy, jak ben-, jakbym ją zakładała na rajstopy, czy nie będzie gdzieś wyjeżdżać znowuż do góry, żeby się nie skracała, nie daj Boże gdzieś nie re-, nie rolowała, bo może wyglądać naprawdę nieciekawie. W dodatku ogranicza moje ruchy, Także czuję tutaj bardzo mocne ściśnięcie na tej wysokości i dla mnie jest to kompletnie, totalnie niekomfortowe. Także tylko i wyłącznie, wiecie, do jakichś zdjęć, tak żeby, wiecie, zapozować, ale myślę, że wtedy Photoshop <laughs> załatwi takie sprawy, jeżeli komuś naprawdę na tym zależy i nie trzeba się w tym dusić. Także ściągam to jak najszybciej, bo jest strasznie niekomfortowe. Ostatnie spanksy, ostatnia bielizna, a zarazem coś ciekawego, bo tym razem bodziak. Także myślę, że tu nie będzie problemu z nadmiernym opięciem w tym miejscu i może nie będzie też problemu z uciekaniem góra-dół, dlatego że od góry trzymają nas ramionczka, a od dołu trzymają nas majtki zapinane na dwie haftki, także super. trzysta dwadzieścia siedem złotych, rozmiar M, ale to chyba nawet była jakaś wyprzedaż. Także słuchajcie, te spanksy bywają strasznie drogie. Ale tak mierząc i porównując je do tych innych marek, to zdecydowanie jakościowo są najlepsze, także nie dziwię się trochę tej cenie. Mamy tutaj szycia z przodu, też jest tutaj w okolicach talii z przodu jest utwardzenie, taka, taki a la gorset, a z tyłu mamy trochę więcej miejsca na pupie, żeby tej pupy nie spłaszczało, natomiast dosyć grube obszycie nogawek, także jestem ciekawa, czy to nie będzie powodowało, słuchajcie, jakichś takich niepożądanych odbić na sukience, ale to się zaraz przekonamy. Także na plecach mniej materiałów, z przodu dużo więcej, także widać, że rzeczywiście to, co jest te droższe, mają po prostu więcej tego materiału. No i co? No i siup, zobaczymy. Jestem z powrotem. Oceńcie same, jak tam efekt, bo to body sięga dotąd. I powiem Wam, że w tym miejscu jest dosyć niekomfortowe. Te nogawki są takie jakby przyciasne. Czuję, że mnie gdzieś tutaj obcierać będzie, bo jest tu dosyć spore zgrubienie i gdzieś odczuwam problemy z tym. Natomiast jeżeli chodzi o górę, to tutaj wszystko fajnie. Jeżeli chodzi o ogarnięcie talii, to uważam, że też naprawdę na plus. Tutaj kończy się body mniej więcej w tym miejscu, więc generalnie ta część zostaje luźna. Także nie wiem, no jeżeli bym załóżmy chciała faktycznie troszeczkę, tak jak patrzyłam na to, popracować <laughs> nad, nad tymi wystającymi elementami na moich udach, to jednak te takie dłuższe spanksy, które bodajże miałam na samym początku, natomiast dla samej talii raczej brałabym coś tego typu, niekoniecznie konkretnie ten model, dlatego że odczuwam tutaj dyskomfort i myślę, że będę obtarta i się generalnie w tym źle czuję. Natomiast jeżeli chodzi o sam brzuch, to czuję dosyć mocne napięcie, ale nie na tyle wielkie, żebym nie była w stanie oddychać. Także brzuch dosyć, dosyć dobrze jest tutaj Myślę, że modelowany. Pupa nieznacznie, bo gdzieś dotąd sięgają. Nie wiem, czy je widać. Ja sobie zaraz będę to oglądać w lustrze, ale nie widzę jakoś bardzo ich odcięcia, czyli spoko. Jeżeli chodzi o tą bieliznę, <laughs> którą mam na sobie, to ona gdzieś się tutaj w tym miejscu kończy, więc widzę, że jest dosyć mocno faktycznie ta linia bielizny złagodzona, z tym, że myślę, że tutaj zdecydowanie <laughs> lepiej pod coś takiego zakładać bieliznę laserowo ciętą, która nie ma żadnych szwów. I tak, tak wyglądają na mnie te Spanxy. Piszcie, czy one w ogóle coś działają. Macie bieliznę korygującą? Myślicie o zakupie? Piszcie, podzielcie się ze mną opiniami, bo jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Natomiast po przymierzeniu tych wszystkich ubranek, których jak widziałyście wcale nie było tak dużo, mam taki wniosek, <laughs> jeden prosty, że jednak nie są zbyt komfortowe, są dosyć drogie i to naprawdę trzeba bardzo chcieć, żeby w tym w to się ubrać i rzeczywiście, załóżmy, cały wieczór spędzić w dodatkowo takiej bieliźnie. Także to raczej nie dla mnie. Mam na sobie jeszcze teraz jedną bieliznę, bo nie chciało mi się jej ściągać i słuchajcie, jest mi niewygodnie, może dlatego też, że nie jestem do tego w ogóle przyzwyczajona i generalnie nie kupię takiej <laughs> bielizny. Nie widzę tutaj jakiegoś super efektu wow, takiego, który by sprawiał, że koniecznie bym chciała to mieć, ale słuchajcie, wydaje mi się, że wiele, wiele kobiet tego naprawdę nie potrzebuje, co najwyżej wizyty u okulisty, bo po prostu nie dowidzą, jak wyglądają. Także nie ma co. Może nie ma sensu się tutaj, wiecie, wyszczuplać na siłę, może nie ma też sensu korygować, bo często po prostu tu nie ma co korygować. A to, że tam powiedzmy chcemy ukryć bieliznę, to może lepiej sobie kupić fajne, porządne majtki cięte laserowo. Są też takie fajne z wysokim stanem, jeżeli nie chcecie, żeby gdzieś tutaj Was przecinały w złym miejscu. Jeżeli podobał Wam się film, to pamiętajcie o łapkach w górę i pamiętajcie o tym, że u mnie na kanale za jakiś czas na pewno pojawi się film o bieliźnie. Także myślę, że w zwykłej bieliźnie, takiej, którą można nosić na co dzień, znajdziemy świetną alternatywę dla tej bielizny korygującej, która wprawdzie nie będzie z nas robić, słuchajcie, super klepsydry, szczuplutkiej talii, ale będzie na pewno wyglądać lepiej niż taka zwykła, niezbyt dobrana, powiedzmy, bielizna. Piszcie, co myślicie, piszcie, czy Wam się podobał odcinek, czy lubicie tego typu, bo nie wiem, czy nakręcać w końcu tą bieliznę, czy nie. Podchodzę do niej od dłuższego czasu, tak samo jak do rajstop. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. Trzymajcie się i wpadajcie do mnie na kanał w każdy wtorek i piątek o osiemnastej, w niektóre niedziele i koniecznie śledźcie shorty, bo też się pojawiają. Do zobaczenia!